Witam Was. Dzisiaj sprawdzimy, czy w tej studni jest jakiś złom, czy też go nie ma. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Mam nadzieję, że uda się coś złapać. A jeżeli nie, no to może kiedy indziej zobaczymy. Tak więc zapraszam Was do oglądania. Jakby mogliście zauważyć, nic dzisiaj nie udało się złowić, tak więc może w następnym odcinku uda się coś złowić, tak więc pamiętajcie o zasubskrybowaniu, bo wtedy możliwe, że uda się coś złowić. Więc to było tyle w tym odcinku, więc pa, widzimy się w następnym.